Świecący ołówek. Zaczynamy. Czy zepsuł ci się w nocy samochód i nie masz ze sobą latarki? Jest na to rada. Weź jakikolwiek ołówek. Wyjmij z niego cały rysik i połam go na pięć równych części. Następnie weź z samochodu jakikolwiek kabel, rozszczep go i połącz z rysikiem, tak jak na filmie. Teraz rozszczep drugi koniec kabelka i podłącz go do akumulatora. Jeden kawałek może świecić do dwudziestu minut. Możecie naprawić dużo rzeczy, ale jest jeden problem. To już jest chyba wasz problem.